Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Jackowi Cielskiemu, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu i Jakubowi Urbanowi, Weronice Ostrowskiej, Pani Wące, Marcinowi Płucowi, Marii Greenland, Focana Haju, Tajemniczemu Panu X, Gracy i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo, pozdrawiam Was i trzymajcie się. Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnej serii Michaela J. Sullivana. Był film najpierw o Kronikach Rairi, potem były Odkrycia Rairi, no i dzisiaj drugi sześcioksiąg, czyli Legendy Pierwszego Imperium. I w ramach wstępu może jakieś takie moje ogólne wrażenia z lektury powinienem tutaj podać. I wydaje mi się, że całkiem do tego dobrze pasuje mój wpis z Goodreadsa. Co prawda on się odnosił do szóstego tomu, ostatniego, ale myślę, że on również dobrze podsumowuje to, jaki ja mam stosunek do całego cyklu. I ten wpis brzmi: nie ma we mnie miłości, ale jest sympatia. I tak mam z tymi książkami. Uważam, że legendy są w porządku. Że to jest solidny sześcioksiąg, solidne fantasy, ale to nie jest jakaś moja topka. To nie jest coś, co mnie zmiotło z planszy. Bawiłem się dobrze, ta seria ma dobre elementy i myślę, że wielu osobom się spodoba. Mnie nie spodobała się aż tak bardzo. Dla mnie jednak to nie jest jakieś arcydzieło. Natomiast to myślę jeszcze wybrzmi w trakcie tej recenzji. Na jej końcu ocenimy sobie poszczególne fragmenty, poszczególne elementy tej serii. To będzie coś, co myślę do recenzji już wejdzie na stałe. Natomiast jeżeli do tego fragmentu, do jakiejś kategorii będziecie mieli jakieś, nie wiem, sugestie albo zastrzeżenia, no to komentarze są wasze, jestem otwarty na wszelkiego rodzaju właśnie sugestie. Muszę w ogóle powiedzieć, ja nagrałem swego czasu film o seriach fantasy, które polecam na start, które uważam są dobrym, takim, wiecie, nie wybitnie wymagającym wejściem w fantasy. I gdyby ktoś zupełnie na sucho zapytał się mnie, jakie serie polecam na start, to myślę, że takie dwie serie, które dość szybko by mi do głowy przyszły, to byłaby właśnie Rairia Michaela J. Sullivana i to byłyby książki Nicholasa Eamesa, czyli tam Królowie Wyldu i Krwawa Róża. Natomiast gdyby ten ktoś wrócił do mnie z takim zastrzeżeniem, że chciałby właśnie coś mniej awanturniczego, przygodowego, a coś bardziej epic, no to prawdopodobnie wymieniłbym Wiernych i Upadłych i myślę, że dzisiaj również mógłbym wymienić Legendy Pierwszego Imperium. Coś warto byłoby powiedzieć o samym świecie, bo Legendy Pierwszego Imperium to jest seria, która dzieje się w tym samym świecie co Rairia i inna seria Michaela J. Sullivana, o której zaraz. Jeżeli chodzi o chronologię wydawania, to najpierw Michael J. Sullivan napisał Odkrycia Rairii, ale on ma być wznowiony w tym roku przez Maga i to jest ta główna seria z Royce'em Hadrianem. To, co możecie kojarzyć, to są Kroniki Rairii, 4 tomy, które wyszły i to Michael J. Sullivan napisał później. Potem właśnie napisał ten sześcioksiąg, potem napisał trylogię The Rise and Fall, która jeżeli chodzi o chronologię zdarzeń dzieje się pomiędzy Legendami a Rairią. No i wrócił on chyba w zeszłym roku do Rairii i napisał kolejny tom kronik, których ma być chyba jeszcze 3 mają być. 3 albo 4, coś takiego. Natomiast jeżeli chodzi o chronologię wydarzeń w ramach tego świata, to legendy są pierwsze. Tutaj pojawia się naturalne pytanie, od czego zaczynać. No i tutaj wydaje mi się, że oczywiście nie czytałem The Rise and Fall, natomiast z tego, co słyszę, nie jest najlepszym pomysłem zaczynanie od tej serii, natomiast nie wiem, jak mogę mówić tylko o Rairi i o legendach. No i prawda jest taka, że od tego, co wolicie, co wam bardziej leży, powinniście zacząć. Jeżeli macie smaka na epic fantasy, no to legendy. Jeżeli chcecie coś bardziej łotrzykowskiego, przygodowego, awanturniczego, to Rairia. Natomiast wydaje mi się, że trochę wybiegając w przód, pewnego rodzaju problemem, który mam z legendami, jest to, że jestem w stanie pewnie wymyślić, no bo to jest epic fantasy, to jest zdecydowanie bardziej epic fantasy niż Rairia kiedykolwiek. I problem jest taki, że w mojej głowie jest sporo serii epic fantasy, które uważam po prostu za lepsze. Natomiast jeżeli myślę sobie o przygodowym, łotrzykowskim fantasy, to ciężko mi wymyślić coś lepszego niż Rairia. Więc w swojej lidze Rairia jest na szczycie, a legendy, no wydaje mi się, że na szczycie nie są. Natomiast przejdźmy sobie do konkretów. Legendy Pierwszego Imperium składają się z 6 tomów, jak już powiedziałem. To jest Epoka Mitu, Epoka Mieczy, Epoka Wojny, Epoka Legendy, Epoka Śmierci i Epoka Imperium. Jak już powiedziałem, to jest ogromny prequel Rairii, tak to nazwijmy. I ta seria dzieje się mniej więcej, chyba trochę ponad 3000 lat przed właśnie Rairią. I nie będzie chyba jakimś ogromnym zaskoczeniem, jeżeli powiem, że fabularnie poznajemy tutaj historię tego, jak doszło do powstania pierwszego imperium w świecie Elanu. Główny zamysł jest taki, że na początku tej serii mamy sytuację, w której ludzkość znajduje się w czymś, co bym powiedział jako, co bym określił jako taką, nie wiem, późną epokę brązu. I to jest też charakterystyczne. To nie jest quasi średniowieczny świat, to jest coś, no powiedzmy, dużo, dużo wcześniejszego. I ludzkość do elfów, które w tym świecie również żyją, podchodzi jak do bogów. Znaczy, wydaje im się, że elfy, elfowie to są bogowie. Ci natomiast patrzą na ludzi, wiecie, z takiego dystansu, nie asymilują się trochę jak na jakieś takie dzikie, ale równocześnie żałosne zwierzę w klatce.
Natomiast wszystko zmienia się na samym początku pierwszego tomu, kiedy to główny bohater, jeden z ważniejszych bohaterów tej serii może tak, niejaki Rafe, zabija Boga, to znaczy zabija elfa. No i to prowadzi, mówiąc wprost, do wojny pomiędzy ludźmi a elfami. I to, co trzeba sobie powiedzieć, to to, że Legendy to jest bardzo klasyczne epic fantasy, czy się to komuś podoba, czy nie. Jest to, wiecie, ten typ historii o normalnych ludziach, których okoliczności zmieniają i które sprawiają, że oni muszą zawalczyć, jakkolwiek kiczowo to nie zabrzmi, o lepsze jutro. I myślę, że to wybrzmiało całkiem nieźle. Wydaje mi się, że w ogóle jednym z głównych motywów tego sześcioksięgu jest poświęcenie. To nie jest poziom Malazanu, jeżeli o to chodzi, ale to jest wyczuwalne. Że tutaj ludzie poświęcają dużo i nie chodzi tylko o życie swoje, czy też kogoś innego. Nie są to książki bardzo mroczne. Nie są to książki bardzo brutalne. Raczej nie jest to seria, która stoi jakimiś niesamowitymi zwrotami akcji. Raczej taką konsekwentną budową świata i postaci, powoli, ale ponownie konsekwentnie rosnącą stawką i pewnymi klasycznymi, charakterystycznymi dla fantasy sprzed kilkudziesięciu lat motywami, które myślę, że duża część z nas mimo wszystko lubi. Bo obserwujemy tutaj tę historię ludzkości, która musi się zjednoczyć, która musi się przygotować do wojny. Obserwujemy bohaterów, którzy naprawdę mają ciężkie zadanie. Znaczy oni sobie zdają sprawę z tego, że jeżeli przegrają, to być może ludzkość zostanie zmieciona z powierzchni ziemi, bo przeciwnik jest naprawdę potężny. I to jest duży plus, bo ta stawka naprawdę bardzo sensownie rośnie. Równocześnie nie powiedziałbym, że to jest militarne fantasy. Raczej nie. To jest epic fantasy, ale samej wojny, takich bezpośrednich działań wojennych, bitew nie ma aż tak dużo. Pewne bitwy, pewne starcia są, ale to nie jest Czarna Kompania, to nie jest Malazan, czy na przykład, czy nawet Mekhan, idąc <laughs> w polskim kierunku. Jeżeli w ogóle chodzi o to, czy ta seria jest równa, to moim zdaniem nie jest. I nie są to duże skoki, to znaczy raczej nie ma tutaj tomów, które by mnie zachwyciły, ale też nie ma tomów, które by mnie totalnie rozczarowały. Uważam, że, znaczy może inaczej, gdybym ja miał zrobić ranking tomów od tego, który podobał mi się najmniej, do tego, który podobał mi się najbardziej, to najmniej podobał mi się tom drugi, potem tom piąty, potem czwarty, potem szósty, pierwszy i najbardziej podobał mi się tom trzeci. Natomiast faktycznie jakimś takim jedynym książkowym zarzutem jest ten tom drugi, który uważam wypadł bardzo średnio. I to jest taki tom bardzo mocno przyczekanie, gdzie ma się trochę wrażenie, mimo tego, że postacie to, co robią, jest istotne, ma się takie wrażenie trochę, jakby się czytało o jakiejś misji pobocznej, gdzie na chwilę zostawiamy te epickie wydarzenia i po prostu idziemy w inne miejsce. I to nie było jakieś bardzo przyjemne. Tom piąty trochę też to ma, aczkolwiek tam autor kilka takich trików <laughs> zastosował, które sprawiły, że czytało mi się tę książkę lepiej. Mam też wrażenie, że strukturalnie Dziwna jest ta seria. To znaczy, słyszałem takie określenia, że to są tak naprawdę dwie trylogie, że mamy pierwsze trzy tomy, no i drugie trzy tomy, to są dwie podserie. Nie podchodziłbym do tego tak. Tom trzeci raczej nie da wam takiej tak mocnej klamry, której pewnie będziecie oczekiwać. Dla mnie to jest jednak sześcioksiąg. Natomiast koniec końców pozytywnie oceniam chyba pierwsze trzy tomy niż drugie trzy. To znaczy wydaje mi się, że te drugie trzy tomy, tam jest coś takiego, że nie macie takich bardzo mocnych domknięć tych konkretnych tomów. W pierwszej trylogii te domknięcia są dość konkretne. W tych drugich trzech tomach ma się wrażenie, jakby się trochę czytało jedną dużą książkę na trzy podzieloną. I to szczególnie wydaje mi się czuć pomiędzy tomem piątym a szóstym. I to sprawia, że moim zdaniem druga trylogia, trzy ostatnie tomy mają gorsze tempo niż pierwsze trzy tomy. To nie jest tak, że to jest jakaś niezwykle szybka seria, ale w tych trzech pierwszych tomach raczej ciężko się nudzić. Nawet w tym drugim tomie. Natomiast w drugiej połowie są takie zwolnienia, które czuć. Szczególnie wydaje mi się, że to jest odczuwalne w tomie piątym i w pierwszej połowie tomu szóstego. Odświeżające było to, od czego zaczynamy na poziomie światotwórstwa, czyli to, że mamy tutaj tę, no powiedzmy właśnie epokę brązu. Mam wrażenie, że ten klimat troszeczkę znika już tak od trzeciego tomu. Natomiast światotwórstwo, mimo że to nie jest najbardziej ogromny, ogromny świat i pewnie też nie jest najbardziej ciekawym, uważam, że wypada dobrze. I wydaje mi się, że też światotwórczo Michael J. Sullivan odpala się mocno w drugiej połowie tej serii, gdzie faktycznie dostajemy więcej tych nadprzyrodzonych elementów. W jednym z tomów bohaterowie podróżują do, no powiedzmy, magicznej krainy, nie wiem, co to jest za kraina. Mamy bogów, mamy różne fantastyczne stworzenia. I to jest w miarę ciekawe. To nie jest jakiś mój ulubiony świat, to nie jest coś tak niebywałego, że zwaliło mnie na łopatki, ale wypada to, uważam, spójnie i całkiem interesująco. I też nie przytłacza. Znaczy, ponownie uważam, że jeżeli chodzi o światotwórstwo i wprowadzanie kolejnych elementów, nie tylko tych światotwórczych, ale na przykład nowych postaci czy wątków, to się dzieje bardzo powoli, więc ciężko się pogubić. Tym bardziej, że większość istotnych postaci poznajemy już w pierwszym tomie. Potem ewentualnie kolejne postacie są dokładane. Natomiast wydaje mi się, że koniec końców, nie tylko w tej serii, ale generalnie w pisarstwie Sullivana najlepszym elementem są postacie. To znaczy Sullivan ma coś takiego, że tych bohaterów po prostu się lubi, czuje się do nich sympatię. I tak było w Rairi i tak jest też tutaj. Żeby była jasność, to nie są najbardziej interesujący bohaterowie na świecie. Powiedziałbym nawet, że są dość prosto skonstruowani, ale oni mają coś takiego w sobie i być może to wynika po części z pisarstwa Sullivana, z jego stylu, że czujesz do nich sympatię. Chcesz, żeby im się udało, trzymasz za nich kciuki. To jest bardzo ważne w serii. Nawet w świetnych seriach nie każdemu autorowi to się udaje. A tutaj naprawdę trzymałem kciuki za tych bohaterów, kiedy komuś działo się coś złego. Było mi autentycznie przykro. Kilka razy byłem Nie wiem, czy wzruszony to nie jest za mocne słowo, ale powiedzmy, że byłem przejęty tym, co się wydarzyło. I tak jak mówię, to nie są bohaterowie, którzy wskoczą tutaj do jakiejś mojej absolutnej topki, ale naprawdę czuję dużą sympatię. Uważam, że Suri, czyli taka na początku tej serii taka trochę dzikuska z lasu, jest super. Gifforda bardzo lubię. Gifford jest kaleką i garncarzem. Uważam, że Persefona fajnie się rozwija, to znaczy na początku nie byłem fanem, później zacząłem ją lubić. Aczkolwiek też to jest chyba dobry moment, żeby wspomnieć, że ja mam pewne problemy z imionami, to znaczy mam takie wrażenie, że są z różnych totalnie miejsc wyjęte. Znaczy takie imiona jak Persefona, ale jest Gifford na przykład, jest Malcolm, jest Rafe, z kompletnie różnych bajek i to mi się trochę gryzło. Ta Persefona mnie totalnie wybiła na początku, przyznam. I przez pewien czas nie mogłem nad tym przejść do porządku dziennego. Natomiast bohaterowie są ogromną siłą, mimo że to nie są najbardziej interesujący, wybitnie napisani bohaterowie, to oni mają coś takiego, co się nazywa po angielsku chyba quirk. To jest taki, znaczy to jest dosłownie jest takie dziwactwo, ale też chodzi o taki charakterystyczny element. I zmierzam do tego, że oni się nie zlewają. Przynajmniej mi się nie zlewali. Każdy miał coś, co go wyróżniało. I jak mówię, większość z tych postaci jest, i to jest chyba odpowiednie słowo, jest sympatyczna. Odczuwasz sympatię. I jak im coś wychodzi, to się cieszysz. Podoba mi się również to, że jeżeli chodzi o ten konflikt, to w pewnych momentach Sullivanowi udaje się, może nie jakoś bardzo mocno, ale jednak rysować ten konflikt w odcieniach szarości, pokazywać jakieś rozłamy w obu tych grupach i to, że to nie jest po prostu walka, nie wiem, tych dobrych z tymi złymi, to jest odrobinę bardziej skomplikowane, to nie jest jakaś totalna, wiecie, szarość, to nie jest pierwsze prawo, to nie jest, nie wiem, pieśń lodu i ognia, ale jednak nie jest to aż tak typowa walka dobra ze złem. Wydaje mi się również, że jeżeli ktoś szuka takiej serii, gdzie mamy silne postaci kobiece, i wiem, że to jest takie sformułowanie, które może zostać źle odebrane, bo wtedy mogą takie postacie na myśl przychodzić, jak, nie wiem, Delilah Bard na przykład. To tutaj to są naprawdę solidnie napisane postaci kobiece, które nie są wrednymi, samolubnymi babami. Dobrze się je śledzi, relacje wpadają naturalnie i to jak najbardziej na duży, duży plus. Zakończenie jako po prostu zakończenie, ostatni tom w całości, wypada nieźle. Wydaje mi się, że niektórzy mogą uznać, że jest trochę za bardzo, nie wiem, czy otwarte jest dobre słowo, ale jest za mało zamykające. Natomiast mi się podobało. Uważam, że wypadło nieźle. I wiecie, ostatnio nagrywałem film o Benjaminie Ashwoodzie, który był, uważam, fatalną książką. I ponownie tutaj mam do czynienia z, tak u podstaw, prostą historią. Natomiast uważam, że oczywiście tam bazuje na jednej książce, ale Michael J. Sullivan potrafi zrobić to, czego w tamtej książce nie potrafił pan Coble. Czyli okej, mamy prostą historię, ale mamy chociaż bohaterów, których chce się śledzić. Historia jest lekka.
Te książki po prostu dają sporo rozrywki. Nie jest to może coś, co cię zaskakuje, jeżeli na przykład nie czytałeś trochę więcej serii fantasy, ale jest w tym coś takiego, że chcesz jednak wiedzieć, co będzie dalej. Może dla tych bohaterów, może ta lekkość, może humor, którego też tutaj trochę jest. Z kilku wymian zdań, nie że się zaśmiałem, ale się delikatnie uśmiechnąłem. I to, co bym jeszcze zwrócił uwagę, to są nawiązania. To znaczy, jeżeli ktoś czytał Rairię, no to myślę, że parę razy się uśmiechnie. Zakładam, że działa to również odwrotnie, że gdybym teraz sobie powtórzył Rairię, to też wychwyciłbym parę takich rzeczy, których nie wychwyciłem za pierwszym razem, kiedy nie znałem jeszcze legend. Sporo wydarzeń tego sześcioksięgu dzieje się wokół Avemparfy. To jest taka wieża, która jest też tytułem drugiego tomu Odkryć Rairii. Co prawda w Polsce była ta książka wydana jako Wieża Elfów po prostu, natomiast oryginalny tytuł jest właśnie Avemparfa. Więc tutaj te nawiązania na ogromny plus to nie jest coś, co wiecie, sprawia, że wy nie możecie czerpać frajdy z czytania tych książek. Natomiast jeżeli macie pewien kontekst, znajomość innych tomów, no to myślę, że kilka razy właśnie ten uśmiech pojawi się na waszych twarzach. Jest tutaj trochę patosu. Uważam, że to nie jest poziom Roberta Wegnera, który uważam, że jest jednym z najlepszych autorów, jeżeli chodzi o operowanie patosem. Natomiast jest okej. I te poświęcenia, ta walka o lepsze jutro, te historie bohaterów malućkich, którzy chcą robić wielkie rzeczy i przysłużyć się innym, to w ogóle pasuje mi jakoś tak do pisarstwa Sullivana. Więc reasumując, dostajecie tutaj proste, klasyczne fantasy. Uważam, że w bardzo porządnej odsłonie. Jeżeli ktoś lubi tę prostotę, to myślę, że będzie się bawił dobrze. Dosyć ciekawy świat. Jak mówię, to nie jest jakaś moja topka. Natomiast wydaje mi się, że szczególnie przeczytawszy Rairię, fajnie jest widzieć podstawy tego świata. To, jak wiele elementów się tworzyło. Bohaterowie niespecjalnie skomplikowani, nie najwybitniej napisani, ale sympatyczni. Ich storiarki może są proste, ale uważam, że w większości ich prowadzenie wypada dobrze i po prostu trzymasz za nich kciuki. Solidne zamknięcie, dobra rozrywka. Natomiast powtórzę to, co mówiłem na początku, o ile Rairia jest dla mnie być może najlepszą łotrzykowską serią fantasy, taką właśnie lekką, przygodową, awanturniczą, w swojej lidze uważam, że jest na szczycie tabeli. O tyle, jeżeli mówimy sobie o lidze Epic Fantasy, o podgatunku fantasy, który ma być właśnie epicki, wielki, złożony, to to nie jest, to jest takie przystępne epic fantasy. I dla wielu to będzie ogromny plus, i ja to w 100% rozumiem. Dla mnie to nie jest plus, ale też to nie jest jakiś ogromny minus. To jest po prostu to, jak Michael J. Sullivan pisze. Nie ma tutaj też postaci, których nie wiem, które lubiłbym tak bardzo jak Royce'a i Hadriana. To jest jeden z moich ulubionych duetów w fantastyce. Natomiast, tak jak mówię, są jednostki, które pasują do tej historii, które są sympatyczne i których losy śledziło mi się dobrze. Więc reasumując, to jest po prostu solidne fantasy. To wypada naprawdę porządnie. Raczej nie będę często wracał myślami, raczej nie będę czytał ponownie. Tym niemniej, jeżeli ktoś szuka mniej złożonego, lżejszego epic fantasy, albo dopiero zaczyna z tym podgatunkiem, to myślę, że to jest dobry wybór. Bardzo podoba mi się ten konsekwentny, powolny wzrost stawki i skomplikowania tej serii, mimo że, jak już powiedziałem, nawet w finale to nie jest to najbardziej złożone, wielowątkowe fantasy, na jakie traficie. Więc przechodząc sobie do podsumowania. Pierwsza kategoria, o której sobie pogadamy, to są postacie. Tak jak mówię, to nie są wybitne jednostki, to nie są jednostki, których będę pamiętał latami, ale do tej historii mi pasują i przede wszystkim są oni sympatyczni, są charakterystyczni, dobrze się o nich czyta. Myślę, że 7 na 10. Kategoria druga to jest historia. Tutaj jest odrobinę gorzej, to znaczy ten konflikt jest zarysowany solidnie. Tak jak mówię, doceniam to, że Sullivan w niektórych momentach próbuje ten konflikt zarysować w takich odcieniach szarości, ale też to nie jest, wiecie, coś, co mnie powaliło, to nie jest historia pełna zwrotów akcji, są tutaj dobre momenty, ale koniec końców dla mnie to jest takie 6,5 na 10. Światotwórstwo wydaje mi się, że wypada solidnie. Co prawda w niektórych momentach w tej drugiej trylogii, w tych trzech ostatnich tomach, myślę, że ono może trochę przyćmiewać ten konflikt i postacie, natomiast ponownie jest ok. Nie zachwyciło mnie, ale poznawało mi się kulisy tego świata całkiem przyjemnie, myślę, że 6,5 na 10. Jeżeli chodzi o aspekt rozrywkowy, to definitywnie na tych książkach bawiłem się dobrze. Jedynie tom drugi w paru momentach mnie lekko wymęczył. Tom piąty może i ma problemy z tempem, podobnie jak pierwsza połowa tomu szóstego, ale to był ten moment, kiedy już byłem zaangażowany, jeżeli chodzi o aspekt rozrywkowy, 7 na 10 spokojnie. Styl Michaela J. Sullivana nigdy mnie nie zachwycał. Dość prosto <laughs> napisana seria, natomiast dałbym szóstkę, ale koniec końców dam siódemkę, bo uważam, że jeżeli chodzi o pisanie dialogów, które mają być zabawne, z których tryska charyzma, to Sullivan jest w tym naprawdę, naprawdę bardzo dobry. To nie jest poziom Rairi, ale za te dialogi i za humor sytuacyjny dam siódemkę. No i też coś, czego nie będę brał do oceny, kategoria, którą będę pewnie umieszczał przy okazji książek fantasy czy też science fiction, chociaż może przy innych książkach również, to jest trudność, próg wejścia. Czyli to, jak trudne, wymagające moim zdaniem dane książki albo serie książkowe są. Jeżeli chodzi o legendy, jeżeli tę książkę oceniamy jako, jeżeli tę kategorię bierzemy pod uwagę jako jak trudne epic fantasy to jest, no to nie jest to trudne. Uważam, że próg wejścia jest dosyć niski. Poza tym Michael J. Sullivan bardzo powoli, stopniowo rozwija historię, świat, dokłada nowe elementy. Myślę, że jeżeli chodzi o trudność, no to maksymalnie 4 na 10 to nie są trudne książki. Także reasumując, moja końcowa ocena Legend Pierwszego Imperium to jest takie no naprawdę solidne 7 na 10. Jak mówię, to nie jest seria dla każdego, jeżeli ktoś oczekuje drugiego Malazu, jakiegoś niesamowicie złożonego cyklu, to nie jest to, ale jeżeli ktoś oczekuje prostszego, lżejszego, bardziej przystępnego fantasy, no to myślę, że będzie się bawił naprawdę nieźle. Trzeba jednak wiedzieć, inaczej, oceniać serię za to, czym jest, a nie za to, czym chcielibyśmy, żeby dana seria była. Bo uważam, że ta seria nie gra w tej samej kategorii, co nie wiem, Malazan, tylko w tej kategorii, co na przykład właśnie Wierni Upadli. Koniec końców bawiłem się nieźle, zachwyt to nie jest, natomiast jest naprawdę w porządku. No. Także co? Także w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.